Dzień dobry. Co tu dużo mówić? Słychać. Słychać śpiew ptaków. Cisza, spokój. Obok domki letniskowe. Powoli pójdziemy sobie dalej, ponieważ pierwsza część działki niestety jest zalesiona. Natomiast druga część tej działki jest pusta. Można sobie ją zagospodarować tak, jak się chce. Jest to piękna działka, tak naprawdę o bardzo dużej powierzchni, ponieważ 4000 ponad metrów, ale bardzo atrakcyjna cena. Tylko 60 tysięcy. Dojazd jest z dwóch stron. Z jednej strony drogą gruntową, tą, którą właśnie idziemy. Natomiast druga strona dojazdowa to jest asfalt. Natomiast działka pod rekreację moim zdaniem bajeczka. No lepszej chyba nie znajdziecie. Nowe Chrusty do Łodzi dosłownie 20 minut samochodem. Więc cóż, zapraszam na oględziny, bo myślę, że naprawdę warto. W tym roku wakacje będzie ciężko spędzić, a na takiej działeczce, jeżeli wybudujecie Państwo sobie malutki domek letniskowy, czy nawet postawić jakąś przyczepę i można naprawdę spędzić bardzo fajnie czas z rodziną wśród właśnie takich śpiewów, treli, tak jak Państwo słyszycie. Jest po prostu cudownie. Dojdę do końca działki, żebyście Państwo zobaczyli, że mówię prawdę, że działka dalej jest pusta. Proszę bardzo. To jest druga część działki. Także naprawdę zapraszam. Przyjeżdżajcie, oglądajcie. Myślę, że bardzo ciekawa propozycja.